Witajcie w siódmym wydaniu magazynu Kronika Gier. Dziś w programie m.in. recenzję Aliens vs Predator i drugiej części Bioshocka, a także powiemy o nowych odsłonach serii God of War i Yakuza. Zaczynamy! Na PlayStation Network pojawiła się wreszcie demonstracyjna wersja God of War 3. Przypomnijmy, że jest to ta sama wersja, która wcześniej została pokazana na targach E3, a niedawno była ekskluzywnym dodatkiem do God of War Collection, czyli specjalnego wydania dwóch pierwszych części w rozdzielczości HD i z poprawioną liczbą klatek animacji. O fabule nowego God of War z dema nie dowiadujemy się praktycznie nic i mówiąc szczerze, wielka szkoda, bo przecież to, co zadecydowało o doskonałości poprzednich części, to właśnie świetny scenariusz. Poznajemy za to kilka nowych umiejętności Kratosa, jak możliwość docierania do niedostępnych miejsc za pomocą harpii, czy rozświetlania mroków wzrokiem Heliosa. Rozgrywka jest niemal identyczna jak w poprzednich odsłonach serii i gdyby nie znakomita oprawa graficzna, można by sądzić, że gramy w nieopublikowane dotąd poziomy do jedynki lub dwójki. Oprócz walki z hordami słabych przeciwników, co jakiś czas trafiamy na silniejszą bestię, z którą walka może mieć nawet kilka faz, suto zakrapianych tak zwanymi Quick Time Events, czyli sekwencjami, w których musimy wcisnąć odpowiednie klawisze w odpowiedniej kolejności. Demo nie pozostawia złudzeń, gra zapowiada się smakowicie i z niecierpliwością czekamy na premierę w końcówce marca. Większość recenzentów nie zostawiła suchej nitki na Aliens vs Predator, czyli najnowszej produkcji studia Rebellion, które stworzyło kultowy już dziś pierwowzór z 1999 roku. Naszym zdaniem, choć gra nie jest wielkim hitem, z pewnością też nie jest produkcją słabą, a dla nas okazała się miłym zaskoczeniem. W grze mamy trzy osobne kampanie, po jednej dla każdego z występujących tu gatunków, czyli predatorów, ksenomorfów i ludzi. Składają się one w jedną opowieść, którą właściwie poznajemy z trzech różnych perspektyw. Każda z kampanii oferuje także zupełnie inny rodzaj rozgrywki, charakterystyczny dla danego gatunku. Obcy potrafią błyskawicznie się poruszać, ukrywać w trudno dostępnych i ciemnych zakamarkach na sufitach albo w szybach wentylacyjnych, a także wabić swoje ofiary przeraźliwymi wrzaskami. Predator to zaś typowy łowca, dysponujący bogatym arsenałem środków, pozwalających na pokonanie każdego przeciwnika na swoich warunkach. Wśród jego umiejętności jest zdolność do kamuflażu czy różne tryby widzenia. Najbladziej pod tym względem wypadają ludzie. Kolonialny Marines posiada kultowy i dobrze znany z filmów zestaw, na który składa się karabin pulsacyjny i wykrywacz ruchu, ewentualnie inne mniej lub bardziej konwencjonalne bronie.
Wszystkie kampanie są dość wymagające i mają swoje słabe i mocne strony. Bez wątpienia do najsłabszych należą walki z bossami, które w wielu wypadkach są po prostu kuriozalne, jak na przykład bieganie dookoła postumentu za przeciwnikiem i co jakiś czas ostrzeliwanie go. Za to każda z kampanii ma niepowtarzalny klimat. Najlepiej pod tym względem wypada kampania dla kolonialnych Marines, w której udało się stosunkowo prostymi środkami wskrzesić atmosferę filmowych pierwowzorów i to wcale nie tylko operując wyskakującymi nagle z cienia przeciwnikami, ale także zupełnie nowymi połączeniami, jak choćby walka z kilkoma obcymi naraz w otwartym terenie. Warto zwrócić jeszcze uwagę na bardzo ciekawe rozmieszczenie punktów automatycznego zapisu. W przeciwieństwie do wielu dzisiejszych gier, w których twórcy przyzwyczaili graczy do autozapisu co parę kroków, w Aliens vs Predator poszczególne punkty kontrolne są umieszczone pomiędzy dość wymagającymi potyczkami. Szczególnie dobrze jest to widoczne w kampanii dla ludzi. Wymaga to od gracza większego skupienia na rozgrywce, by nie powtarzać całej sekwencji od nowa. Znakomicie prezentuje się gra wieloosobowa, oferująca sporo interesujących trybów rozgrywki, jak m.in. polowanie na Predatora, w którym gracz, który zabije Predatora, automatycznie się w niego wciela, albo świetny drużynowy deathmatch gatunków. Za każdym razem walka jest dynamiczna, niezwykle intensywna i wbrew pozorom żadna z ras nie ma dominującej przewagi nad innymi. Nawet grając Marinesem mamy szansę odnieść zwycięstwo w meczu. Aliens vs Predator to dobra produkcja. Naszym zdaniem nie jest to z pewnością średniak, jak pokazują statystyki ocen, ale też nie jest to produkcja z najwyższej półki. Dla wszystkich, którzy chcieliby odświeżyć wersję z 1999 roku, albo dla tych, którzy po prostu jeszcze w tego typu grę nie grali, pozycja zdecydowanie warta uwagi. Wreszcie na PlayStation Network pojawiło się angielskie demo Yakuza 3. Choć gra miała już swoją premierę w lutym 2009 roku w Japonii, to jednak do Europy i Stanów Zjednoczonych zawita dopiero na początku marca bieżącego roku. Przed zagraniem w demo właściwie nie wiedzieliśmy, czym w istocie ta gra jest i bazowaliśmy na zasłyszanej opinii, że to japońskie GTA. Nic bardziej mylnego. Wprawdzie tu także wcielamy się w gangstera, jednak gra jest ciekawą mieszanką przygodówki z klasycznym mordobiciem, w którym walczymy z kilkoma przeciwnikami naraz, a przy tym możemy chwytać za najrozmaitsze przedmioty leżące tu i ówdzie i okładać nimi wrogów. Warto też powiedzieć o sporej liczbie minigier, które pojawią się w pełnej wersji. W demie możemy zagrać na automatach albo pośpiewać karaoke z miłą towarzyszką. Jednak ani oprawa graficzna, ani animacja postaci specjalnie nie zachwycają. Także brak mówionych dialogów w bardzo wielu rozmowach wydaje się być chyba archaizmem. Miejmy nadzieję, że to przypadłość wersji demonstracyjnej. Wrażenia z samej gry mamy mieszane, choć raczej pozytywne niż negatywne.
また夏が終わる。
Pierwsza część BioShocka to gra wybitna. Świetną rozgrywkę twórcy okrasili fascynującą fabułą, pełną inspiracji z historii, literatury i sztuki. Wizja podwodnego miasta Rapture zbudowanego przez ekscentrycznego milionera Andrew Ryana zdecydowanie nas oczarowała. Niestety sprawdziły się obawy, jakie mieliśmy przed premierą drugiej części. BioShock 2 cierpi na kompleks starszego brata, który pod niemal każdym względem przyćmiewa kontynuację. Akcja rozgrywa się mniej więcej 10 lat po wydarzeniach z pierwowzoru, jednak tym razem wcielamy się w postać Big Daddy'ego, pierwszego, jaki pojawił się w Rapture. Oprócz konwencjonalnych broni może on posługiwać się także plazmidami, dzięki którym zyskuje dostęp do nadprzyrodzonych mocy, takich jak chociażby podpalenie.
Okay, so dead men tell no tales, right?
Fabuła drugiej części jest nie tylko mało interesująca, ale widać, że twórcom wyraźnie zabrakło pomysłów. Podczas wędrówki przez Rapture nie spotkamy już tak wyjątkowych i niezapomnianych postaci, jak oszalały na punkcie nowego ideału piękna dr Steinman, który oszpecał swoje pacjentki, ale postacie zupełnie niewyraźne, mało interesujące i niestety kiepsko napisane. To samo tyczy się audiologów, które znajdujemy podczas gry. Cała finezja i błyskotliwość pierwszego BioShocka gdzieś wyparowała. Widać to jeszcze dosadniej w oprawie graficznej. Wprawdzie nadal odkrywa się Rapture z zaciekawieniem, zwłaszcza nowe lokacje, jednak brakuje w nich tego specyficznego, niespokojnego klimatu, tej atmosfery tajemnicy połączonej z lękiem, co spotkamy dalej. Najwięcej pozytywnych zmian twórcy zaserwowali nam w samej walce. Teraz możemy nie tylko równocześnie korzystać z plazmidów i broni tradycyjnych, ale także łączyć na przykład pułapkę cyklonową z ogniem, prądem czy lodem. Walka w ogóle zyskała na dynamice, ale też trzeba pamiętać, że Big Daddy to chodząca mini armia do ochrony małych siostrzyczek, a nie bohater poprzedniej części, który był tylko rozbitkiem z katastrofy lotniczej. Oprócz pojedynków z Big Daddym stawiamy też czoła nowej zupełnie postaci, śmiercionośnej Big Sister. Na początku walki z Big Sister są rzeczywiście bardzo trudne i wymagają od nas nie lada zwinności, jednak z czasem, gdy zyskujemy dostęp do lepszych broni, a także zwiększamy odporność naszej postaci różnymi tonikami, no cóż, walka z Big Sister staje się spacerkiem. Niestety dzieje się tak stanowczo za szybko. BioShock 2 jako typowy shooter, jeśli porównamy go do innych gier akcji, wypada bardzo dobrze, oferując dynamiczną i ciekawą rozgrywkę. Jeśli jednak spojrzeć na grę z perspektywy pierwszej części, otrzymaliśmy wyblakłą wersję Rapture, pozbawioną całej atmosfery i niezwykłej otoczki, jaka towarzyszyła nam w poprzedniczce. Dodany do gry tryb wieloosobowy należy traktować raczej jako miły dodatek, bowiem w żadnym elemencie nie dorównuje rozgrywce wieloosobowej, jaką znajdziemy w innych grach. W tym wydaniu magazynu Kronika Gier to już wszystko. Pamiętajcie, by oglądać nas za tydzień, a także odwiedzić naszą stronę www.kronikagier.pl, na której oprócz komiksów o grach znajdziecie też nasz cotygodniowy podcast. Trzymajcie się, cześć!